Wow!
A Władek to chyba dalej szaleje tym swoim
<laughs> Alzheimer.
pojazdem.
Zostaw mój czołg tylko!
Ty kutafonie jeden, ty w czapeczce!
Zostaw mój czołg. Ej, on ma broń!
Ty kutafonie jeden, ty! No! Na główkę se poskacz, ty kutafonie jeden, ty! Ej! O, cześć Władek. A nie, Michał, to ty! Co tam, Michał, u ciebie?
A nic takiego, drogi sąsiedzie. Jakiś debil biega jak po tej wiosce.
Winda.
A, to dobrze. No, ja właśnie z kumplem przyszliśmy, wiesz, takich trochę wakacji. No, o, właśnie tutaj on.
Dzień dobry.
Cześć, pederasto.
No. Dobra, to cześć, Michał!
Spier...
I driftem w zakręt. Oj, trzeba zaparkować ładnie, o. Ten co najebany leży. Co jest? Nie wiem, trzeba wejść tam do niego, chyba mu pomóc. Uratować chyba.
Ha, frajer, w końcu go dorwałem.
Babunia. Daj jajeczko.
W końcu frajera dorwałem, co on gada w ogóle?
Daj mi jajeczko. Babciu.
Co ten debil gada?
Babciu.
Niosę go do stodoły.
Oła, oła.
Dobra. Już ile można jechać, kurde. Ten samochód ledwo co jedzie z nim na pasy, co on żar. Nie wiedziałem, gdzie jest szopa, to do magazynu go zabiorę, jakieś tutaj stoją trabanty i inne golfy. Zamknę drzwi, żeby nikt nie widział. No chodź ty. Oj! Oj, przepraszam, mam nadzieję, że się nie poobijałeś. Już go tutaj zaniosę. Przydałoby się zrobić coś z tamtym debilem, jeszcze bo tam go zostawiłem. Dobra, nie chcę tutaj siedzi. Ja idę.
Zniknął! Foxy zniknął, gdzie jest Foxy?
Jestem konikiem.
Ej, Foxy!
O.
Ej, gdzie jest Foxy, panie? Ej, panie, bo Foxy'ego nie ma.
Myślę, że Knykieć go zjadł. Knykieć, przyznaj się, zjadłeś go?
Chyba to nie Knykieć co zrobił.
Gdzie jest Knykieć? Nie ma. Już widzę go. Widzę Knykcia i Rudego.
Nie! A Knykieć mnie zabił. Panie.
Rudy na bieżni biega.
No właśnie też to widzę.
Chudnie. Ała.
Oj.
<laughs>
Ej, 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 Knykieć. Ej, on zabija Knykiecia.
No was.
Co jest? Ej, on knykiecia zabija.
Knykieć. Co ty odwalasz?
Knykieć.
Knykieć. Co ty beczką próbujesz go odgonić?
Tak. Nie przedostanie się tu. Nie, czekaj, mam lepszy pomysł, mam lepszy pomysł.
Ucho. Panie, bo za tobą ktoś jeszcze stoi.
Au! Freddy! No ała! Freddy, ty chuju.
O. Nie da się wyjść. Nie.
Ja <laughs> Co tam się... O! Ja pier... Au!
Nie, no jeszcze bomba.
Ała!
Nie wiem, jakim cudem przeżyłem.
Panie! Au!
O, w końcu. Jakiś.
Ty jesteś zepsuty.
Też.
Mówiłeś, że to naprawisz, a nie naprawiłeś.
No, naprawiłem. Kamery działają, ale niepoprawnie.
Zamknij te drzwi. No to napraw je.
No spróbuję, czekaj.
No, no. Panie Knykieć jest z lewej strony z zegarem.
Czas. Mamy czas? Mamy czas? Nie mamy czasu.
Aha, nie mamy czasu. Ja ci zaraz ten czas pokażę idealnie.
Nie ma czasu.
Aaaa! Mogłem nie wychodzić! Nie trafiłem!
Panie, umieram!
Nie przejmuj się.
O, wskrzesiłem się.
Gdzie on jest? Ekran się nam zepsuł. Ej!
Ej, no knykieć ty zjebie.
No wypierdalaj stąd.
Knykieć nam hakuje system.
Nieważne, nie ma. O, o.
Czarno-biały.
Gówno widać. O, czekaj. O, naprawiłem.
O jest.
No idź stąd! Do widzenia.
Debil. O.
Nie widzieli panowie takiego szkieleta głupiego? Szukam go.
Tak, on jest w tamtym kierunku.
No jebany skurwiel.
O, w kiblu siedzi.
Walony śmieć.
To nie był kurewka?
<laughs> Ciul w to. Niech on co tam z nim zostanie, ja mam to gdzieś. Aaaa!
Wtedy.
Dobra, panie. Póki jeszcze szybko pora. Spierdalamy stąd.
Ładnie. Srajn.
Już czekaj.
Ej, nie ma tam szkieleta.
Dobra, panie, szybko, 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 szybko.
Gdzie jest szkielet?
Gdzie jest szkielet, się pytam.
On się zaraz przedostanie, szybko.
Panie, czekaj! Czekaj!
Rób.
Panie, ja go chyba mam. Albo go nie mam. Panie, gdzie on jest?
Panie, chodź tu.
Tak.
Bo tu. A.
Ej, czekaj.
Knykieć!
No właśnie, jakim cholera knigieć cudem on był tu szybciej od nas? O! Znaczy nasza. Ci jaja zamienią z tą śmierdzielu jeden.
Zostaw mnie.
O.
No kurwa ciasto. Friendly fire.
Panie.
Ła.
Ja chowam wszystkie swoje pluszaki, bo to są moje. Ej, panie, a co jak zbierzemy wszystkie pluszaki? Może taki zna... Ej, idź sobie.
O kur... O kur...
No to walka solo, frajerze.
No, nie ma ciekawa sytuacja.
Na solo, frajerze.
No dawaj, no dawaj, no. No dawaj.
Ale to jest nie fair, bo ty masz więcej HP.
No i co z tego?
No właśnie. Panie, o mojego misia walczę.
Pania mangle.
Nie. O, dalej tu jest. No wypierdzielaj stąd, no. Bachorze jeden, balon. W dupę sobie coś tego balona jednego. No patrz, on tam dalej stoi. Idę ci na... Ale ci... Tego kurwa wyjdę ci jeb.
Do zaoferowania. Jak trzy lody dla ekipy.
Panie, bo on tam jest.
Spadaj z tymi lodami.
Ej, bo dostałem... Latania.
Antygrawitacja.
Nie! Auć.
Przed kim się chowamy, chłopaki? Chłopaki, przed kim my się chowamy? Chłopaki, przed kim się chowamy? Dwa, dobra. Nie. Zatrzymajcie, nie zrobię stop!
I teraz tam na górze.
Fajnie.
I teraz tam na górze musimy je położyć, widzisz? Bo tylko ich brakuje.
Mam capecukę.
Ej, Chica!
Ja może pomogę. Ja tutaj wam dam, ja pomogę.
Ej, czekaj.
Proszę bardzo.
Dziękujemy, do widzenia i wypierdalaj.
No.
Dobra, widzisz? Tak się to robi. Panie, ustawiaj resztę.
A tu jest misio, a tego się nie da.
A to misia nie potrzebujemy w takim razie. Cupcake. No nie gary...
Tu leży.
No dobra, bierz go. Panie, jeszcze jednego brakuje.
Macie misia takiego, tylko znalazłem. Proszę bardzo.
O! Też się przyda. Dzięki, dzięki, kurew.
O.
Oddaj to, kurwa.
A teraz możesz spierdalać.
Chyba nie ma.
A teraz se pogadamy.
Chwila. Czekajcie, telefon do mnie dzwoni, panowie. Poczekajcie chwilę.
Aha.
Tylko pójdę odebrać.
Panie, szybko chodź tu do mnie.
Ja nie wiem, gdzie jesteś. No tu. Co jest? Światło zgasły.
Tędy, tutaj się schowamy. Tu, szybko, no chodź. Dobra.
O, 1000 HP. I bo 1000 HP tu jest.
Panie, schowamy się do tego czasu, aż on nas tu nie znajdzie, dobra?
Ja się tu schowam.
Nas tu nie ma.
A, panowie, wróciłem z telefoniku. Gdzie jesteście? Weź te głowy. Nienawidzę ich.
Panie, gdzie ty? A, tu.
W sumie to by się kuchnię przydało odnowić. No coś trochę ściekami zajdzie. A co w zamrażarce? Nie przypominam sobie, żeby to miałem w zamrażarce. Oj. Co to wybucha? Jezus Maria, to zamrażarka. Jakie co jest?
Panie!
Nikogo nie...
Bardzo przegniłe to miejsce.
Ej, tu jakaś... Ej, patrz, jaki jestem piękny.
No aż lustro pękło na twój widok.
Mam bezpieczny pokój, który zaprowadzi nas do bezpieczności.
Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис.